Jak zapowiadałam, dzisiaj zrobimy sprawdzian. Proszę wyciągnąć karteczki! No, a, a gdzie te gamoni? E, proszę pani, ja wiem, gdzie oni są. Gdzie? Poszli do domu strachów! Bardzo ładni, Zajkowski! Piątka! Dziękuję. Ja już im pokażę dom strachów! Dzieci, poczekajcie! A Zajkowski pala za donosicielstwo! Um, jak to? Hey, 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 ale Haha! Ha! Ha, ha! Kto się przestraszy, ten ciota! Ale jak się przestraszy? No, krzyknij! Dobra! O ile? O bilet na heruzę. Spoko! A ty Anusia, co ty tak oczy zasłaniasz? Nie, zasłaniam ci Tylko mi coś do oka wpadło. No, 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 no! Bo ja masz normalnie! Tylko nie zacznij ryczeć! Zaapnij się, bać, rada! Sam się zamknij i zabieraj te ręce, bo to jest niesprawiedliwe! Co niesprawiedliwe? Jak będziesz miał zasłonięte oczy, to jak masz się wystraszyć? Ale ja już ci powiem, że ja się nie boję! Zamknijcie się, ciule! Zapłaciłem kasę i chcę się chociaż trochę skupić i wczuć! A nie słuchać waszych debilnych filozofów! Ale to wcale nie jest straszne, to są jakieś gumowe trupy, a nie prawdziwe! Więc nie wiem, czego ja mam się bać! Bojże się żywych! Czesiu, co ty gadasz? Ja... jaki grzyby? Zmarli nie skrzywdą, a żywi tak. Dzień dobry. Dzień dobry. To pani tutaj teraz pracuje? Ano. Chciałam odpocząć od tych bachorów. Ja rozumiem panią. Chyba jak nikt. Ale czy to aby odpowiednie miejsce na odpoczynek? No właśnie tak się zastanawiam. A nie widziała pani tych czterech gamoni z mojej klasy? A widziałam. Są tam w środku. Zaraz wyjadą. To ja już ich powitam. nie mówiłem, że nic strasznego. No lipa! My to chyba rzeczywiście niczego się nie boimy. No raczej. To już koniec. Fajnie było, fajnie. się chce jeszcze raz? Mam własne ruchy! Marcelku, w nogi! Ale się naćpałam. Marcelku, wyglądasz jak żywy. Akurat. Wyglądasz jak prawdziwy, ale. Wiem, że to tylko halucynacja. Tak? Tak! Chciałam to przeżyć jeszcze raz. Pamiętasz, jak mnie... Pamiętam! Chodź do mnie! Zróbmy to jak wtedy! A co mi tam? Przecież nie samą pracą człowiek żyje, nie? Jeżeli jeszcze raz pójdziecie tam w czasie lekcji, to przyjdziecie do szkoły z rodzicami, zrozumiano? Dzisiaj to już nie mamy nawet po co bo no nie mamy kasy! Zamknij, rylo, truglodyto! No właśnie, a ja mam tam po co iść. Maślana! Ty coś do mnie gadasz? Jest! Do ciebie! Po co chcesz tam iść, jak tam już nie ma nagrody głównej? Co ty bredzisz, Debilko? A! Nie, to na pewno nie to. Co Twoim zdaniem? O nie!